Święta minęły nam pod znakiem odwilży, a dziś już w całym kraju zrobiło się zimowo. Wszędzie jest biało, w górach mamy już ponad metr śniegu. Dziś zima, no niestety da się we znaki drogowcom w zachodniej części kraju. Tam będzie sypać najmocniej, a do tego silny wiatr będzie zawiewał śnieg z pól na drogi. Bardzo źle będzie się też dziś jeździło na Rzeszowszczyźnie, gdyż tam padający deszcz będzie powodował gołoledź. Zimowa pogoda utrzyma się do końca roku, ale od jutra będziemy już mieli coraz więcej przejaśnień i coraz więcej słońca. Nad północną częścią kontynentu, od Wysp Brytyjskich aż po Rosję, rozciąga się wyż z rozpogodzeniami. Nad Bałkanami widać niż, którego chmury przynosiły i ciągle przynoszą w Polsce opady śniegu, miejscami intensywne. Za nimi do naszych południowo-wschodnich granic zbliża się front ciepły, za którym napłynie cieplejsze powietrze, które na Podkarpaciu przyniesie ocieplenie i opady deszczu. Przed południem prawie w całym kraju, z wyjątkiem Niziny Szczecińskiej i Suwalszczyzny, będzie padał śnieg. W Wielkopolsce może sypać dość mocno. W całym kraju silny wiatr będzie powodował zawieje i zamiecie śnieżne. Dodatkowo na Rzeszowszczyźnie jazdę będą utrudniały bardzo śliskie drogi i opady deszczu ze śniegiem. 0,2 stopni na południowym wschodzie, poza tym w całym kraju będzie trzymał mróz do -3, -2 stopni. Jutro nadal utrzyma się zimowa aura, będzie padał śnieg, choć opady będą coraz słabsze. A na Mazowszu i w Małopolsce w ogóle przestanie padać i niebo zacznie się przecierać. Od -3, -2 stopni na zachodzie do +1 na południowym wschodzie. No i taka zimowa pogoda utrzyma się do końca roku, choć dziś opadów i śniegu i związanych z nimi kłopotów na drogach będzie zdecydowanie najwięcej. A od jutra coraz więcej słońca i tak do końca roku. Życzę w takim razie miłego dnia i do zobaczenia.